Czuję się dobrze, bardzo dobrze, jak to zawsze po zimowej przerwie. Każdy wraca na dużym głodzie i najchętniej by się wyrwało kierownicę. Więc przede wszystkim podziękowania dla trenera, że tak dobrze przygotował wraz ze swoją ekipą tor na dzisiejszy trening. Torek jest przygotowany perfekcyjnie. Jak na razie po prostu chodzi o dobrą zabawę na torze, w połapanie kątów, wczucie się w motocykl. A już za chwilę na pewno te jednostki, które mają się ścigać, pojawią się w ramach, a niewykluczone, że te jednostki czasami, którymi się zaczyna te pierwsze jazdy, okazują się lepsze, więc to się okaże. No nie są to jednostki, które są złe, ale te, na których się ścigałem i będę miał zamiar się ścigać w tym roku, czekają właśnie na ten moment, kiedy będę się czuł już na tyle, żeby już się w nie wjeżdżać.
Trzeba rozmawiać, trzeba po prostu rozmawiać i to nie tylko teraz przed treningiem 5 minut wkładają kask, tylko całą zimę rozmawiamy to i mamy te zajęcia z Marcinem Zygmuntem, trenerem mentalnym, że po prostu tą głowę gdzieś tam przyzwyczai do tych różnych rzeczy, ale no powiem, że mam dwóch tutaj z tych zawodników, których praktycznie przed każdym wyjazdem muszę uspokajać przed tymi pierwszymi jazdami. W większości jest zawodników spokojnych, ale to jest normalna rzecz i to im tłumaczyłem, żeby nie patrzyli na starszych zawodników, bo oni generalnie, gdy wyjeżdżają, to tej przerwy w ogóle nie widać, że parę miesięcy nie jeździli, a u nich ta przerwa jednak jest i żeby po prostu tych błędów nie robili, żeby na spokojnie sobie weszli, że jest tyle treningów i meczów, że jeśli mamy tyle czasu, żeby jakiś głupot nie porobili na pierwszych treningach, bo później to są konsekwencje, że to się ciągnie przez parę miesięcy w sezonie.
Na pewno są emocje tutaj, też pierwszy trening z nową drużyną, na nowym torze można powiedzieć, ale przede wszystkim dzisiaj tutaj nastawiam się, żeby dobrze się bawić. Troszkę inaczej się ten sezon zaczyna dla mnie. Tor jest inny od leszczyńskiego, ale no teraz tak to wygląda, teraz trzeba się przestawić na ten grudziądzki tor i pojeździć jeszcze dużo kółek, pokręcić, żeby tutaj stał się takim prawdziwym domowym torem.
No, mimo że jeżdżę tyle lat, to zawsze ten pierwszy trening, wiesz jak to jest.
No te pół roku jednak się nie czuło tego motora, ten motocross troszkę, ale to jest w ogóle inny styl jazdy, inna rama, wszystko, więc pierwszy wyjazd taki luźny miałem, żeby tą ramę podokręcać, łańcuchy nowe, wiadomo, wszystko się popuszcza. A teraz już fajnie mi się jechało, luźno i do piątku będziemy codziennie trenowali. Później trener tutaj mówi, jakieś plany są w przyszłym tygodniu, poniedziałek, środa, jakieś sparingi może się uda odjechać u nas. No tak, te dwa, trzy, mi się wydaje, sparingi spod taśmy z obcym trzeba pojechać. Bo wiadomo, trening między sobą to tam ten może miał lepszy sprzęgło po mniej startach, ten miał nową oponę, ty nie miałeś kanta. To tak między sobą, to ja tak zawsze mówię, jest między sobą, nikt sobie krzywdy nie zrobi. A jednak jak już jest mimo, że sparring, ale przyjeżdżają chłopacy ze mną, to każdy chce dobrze się pokazać na wiosnę i myślę, że te dwa sparingi, trzy i można do Ostrowa jechać, walczyć.
Buzia się cieszy, bo w końcu już z tego suchego treningu, takiego mentalnego, fizycznego, takiego w cudzysłowie nudnego dla żużlowca, wyszliśmy i teraz to jest to najprzyjemniejsze, czyli jazda na żużlu.